Tej strony Adam08.2 i na dzisiejszym streamku jesteśmy rekinem i wróciliśmy na bagno. O, i poczekajcie, muszę wam Patrzcie, jakiego mamy teraz rekina, po prostu bestię. Bestię zagłady i zniszczenia. Te szczęki ulepszyłem na fulla, dropiły mi kościany jeszcze. Mamy takie ciało, które daje nam jakąś eksplozję błyskawic. No i płetwy, dzięki którym możemy robić, jak skaczemy, to mamy taki jakby ślad za sobą rekina. Więc moim zdaniem to jest naprawdę super upgrade. Okej, tutaj tłuszcz, którego nie mam, to mam. Ale musimy znaleźć grotę. Dobra, popłyniemy sobie. To jest bliziutko to. <clears throat> Moim zdaniem nie warto to jakoś tak bardzo się tepać, po prostu. Moim zdaniem po prostu szybciej to tam dopłyniemy. <clears throat> To ciało to da nas ten. Ogólnie streamka robię, bo musimy wróciliśmy na to bagno. Wróciłem na bagno, ponieważ co ja chciałem powiedzieć? Ponieważ... A, dobra. Wróciliśmy na to bagno, ponieważ potrzebujemy wrócić tutaj i w tym miejscu znaleźć tego. Dzięki temu wtedy dostaniemy kolejną cutscenkę. Więc oczywiście dlatego robię streamka. Oczywiście nic z fabuły nie ominęli. Czekajcie. O, czekajcie, co to jest? Ej, no czekajcie, halo, co? Co to jest? Jakiś korek. Mogę oflankować wodę chyba. A nie, to ja nie chcę flankować wody. Ej, ale dziwnie się tu wchodzi. Dobra, lecimy. Ogólnie ja bym z tego mógł robić odcinki, ale mam problem Taki, że mam bardzo mało gigabajtów na PS-ie i muszę robić streamy, nie mogę robić odcinków, wiecie? Więc będę się zachowywać, jakby to był ten odcinek. Ale to normalnie możecie pisać. Wszystko tak jak na streamkach, tylko po prostu oglądajcie to też. Nie narzekajcie, jakbym na przykład powiedział w poprzednim odcinku, a to było na streamie. Bo po prostu no <clears throat> będę to teraz tak robić. Bo tak jest moim zdaniem. Tu jest potrzebny starszy, a ja jestem dorosły. Okej, jeszcze muszę wbijać tego expa. Ale nie no, ja się tepam, bo jednak nie umiem tego znaleźć. Ogólnie przez wakacje będzie bardzo mało streamków.
The shark returns to the grotto to focus on personal transformation.
W ogóle chyba nie wiem, czy będą jakieś. Czy... Ja patrzyłem na kościste płetwy i ulepszyłem kościste płetwy. Jestem niemądry. Zmarnowałem teraz właśnie i sporo czasu. Przepraszam za to, że tam coś słyszycie w tle, ale no ja mam otwarte okno, bo jest naprawdę dziś gorąco. Więc ogólnie, a nie inaczej, to będzie po prostu alfa. Ale to będzie w sumie trochę nudny odcinek tego streama. O, cześć alligator. Pamiętacie jeszcze czasy, co to tam był, to było w pierwszym odcinku. Coś zjadam na dwa. O, no tak, tego skilla trzeba ładować. Tego takiego na dole to trzeba ładować. No tak. Okej, mamy już chyba prawie naładowanego tego skilla. Poczekajcie, to zjemy jeszcze jakiegoś tutaj żółwia. Tak, aktywność gotowa. Aktywność gotowa. Dobra, skilla mamy. Jak będziemy... Ta alfa będzie dość łatwa, moim zdaniem, bo no my przecież mamy... Tutaj widzicie, Największy level to ma tam ten rekin, tam ten aligator miał największy 8, a my mamy 16, więc to nie będzie raczej trudne. Mógłbym na dobrą sprawę na te sumy odpalić skille, to by bardzo skróciło to łapanie, ale mi się chce i tak przecież je zabiłem na hita. Nawet nie jeden aligator, szczerze mówiąc, nigdy nie zabił. Dobra, zjedz. Zabawić. O, poczekajcie, zapomniałem dźwięk. Przyciszymy troszkę poziom głośności, tak na 9. Na 7. O, i tak jest bardzo dobrze. Piszcie mi w komentarzach pod odcinkiem albo pod live'em, jak dla was będzie za głośno gra albo za cicho, bo no ja jeszcze tak
In the kill or be killed world of the sea, performance-enhancing mutagens provide benefits that could mean the difference between life and death.
nie mam jakby, tak nie patrzyłem ostatnio, więc i szykujcie się, nagram. Jakby co, nie cringe'ujcie się, jak zobaczycie, że nagrałem film pod tytułem Rybka 16, jakby co, proszę was, to jest dla mnie ważne, okej? Znajomym obiecałem po prostu. Matix 6767 to ty mnie nominował, więc muszę to nagrać, ale <clears throat> no nie mam jakby czasu ostatnio na to. Robię takie krótkie, jak widzicie, streamki. Nie, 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 nie. Ja cię... Czekajcie chwilkę. Prośba o oglądanie? A wyświetl prośbę o oglądanie tego. Dobra. Kontynuujemy. Dobra. Dobra, gdzie to jak tam mamy płynąć? Tu, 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 tu. Spoko. Dobra. Idziemy tędy. Zaraz. To dobrze płynę? Tak, dobrze. Teraz skręcić.
Tu płyniemy tam. Okej. Proszę mnie do imprezy, moja znajoma. To poczekajcie chwilkę. Zaakceptuję, będziemy z nią rozmawiać, ale podczas streamka nie przełączam gry jakby co. Nie przełączam tej gry. To jest streamek z rekinków. No cześć. Nie. No cześć. Dobra. Lecimy tam na misję. O hej, cześć. Jakby co, to ja teraz streama robię, to ja nie mogę tak przełączyć się teraz, wiesz? Robię teraz streamka z rekinków. Dobra, lecimy na te sumy. W sumie się opłaca. Tam, hap. Gdzie one są? Dobra, tu jest ich dużo. Okej. Lecimy. Hop. Okej. Kolejny hop. Dobra. I chyba jeszcze dwa. Okej. I teraz ostatni już został. Haps. Dobra. Mamy to. I teraz mamy alfę. Dobra, gdzie jest ta alfa? <clears throat> Ej, blisko. To spoko. Czekajcie, u góry mamy wyświetlone alfy. Oczywiście, że alfą będzie aligator.
The Bayou Brawler, the American alligator.
Bagienny wojownik, aligator amerykański. Gdzie on jest? I gdzie on jest? <laughs> A dobra, on jest tam daleko, dobra. Sobie prysniemy szybko. Żeby nie wiadomo było podczas walki. I odpalimy, i odpalę skilla w sumie, to będzie mądre. 200 IQ, sium, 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 ale walka. Ha, ha, ha. Oj, ej, ten aligator ma 20 level, co? Dobra, dobra, ten aligator ma 20 level, to ja nie mogę tak się z nim wygłupiać. Au, ale nadal mi bije mało. Pewnie Spodziewali, że ja będę już miał taki level, nie? Ała, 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 ale to uciekamy, uciekamy od niego. Dobra. Szybko. Ja oglądałem przeszukiwanie. To jest na jakiś szal. Nie ma. Dobra, tu mamy żółwia, to posilimy się szybko żółwiem. I walczymy dalej. Okay. Już pół HP zbite to. Dobra, lecimy. Niestety kryta nie trafiłem. Uciekamy. Gryziemy. Auć. Oberwałem. O, tu za gryzienie mi się to ładuje, a nie za zabijanie. Okej, to spok. Więc mi się ładuje za samo gryzienie. Au. Dobra. I ostatni hicki. Już wykończony jest.
For decades, Rosie has been a star in Big B's Bayou Buddy stunt show.
I haps. Dobra.
But our shark is far too young to appreciate Rosie's classic brand of celebrity.
Zjedzony. Znaczy kąś mięso aligatora. Okej, to jakie teraz mamy? Okej, sprawdzić tylko co kupito. Okej. Zaawansowany sonar. To lecimy do grotki. Lecimy do groty. Okej, do groty. Wracamy. Okej, ja
The grotto provides a brief respite from the Sturm und Drang of the
zamykam chyba okno. Chociaż w sumie to nie. Dobra. Okej, ulepszymy sobie coś. No i zwiększę HP. Okej. Gałąź pozwala. Prędkość lądowa i czas przetrwania na lądzie. Czyli zatrzymujemy na lądzie, ale po co mi to tak właściwie? Ale przez to. Wow, ale bym teraz w ogóle wyglądało. Dobra, i jeszcze to.
Dobra, wyglądamy super. Okej. To teraz gdzie mamy to wyzwanie? Tutaj. No to na grotę tutaj idziemy. O, ktoś jest na live'ie. Kto? <laughs> Kto jest na live'ie? Jedna osoba. Dobra. Lecim na Szczecin do groty.
Baton Tordu was built just in time for the slow decline of golf as a popular sport.
Dobra. Okej, lecimy tutaj. Wiecie co, ja chcę wbić jeszcze tam siebie tutaj na 17 level.
Another marine animal falls prey to the sleek hunter of the sea.
Może się uda.
The pelagic beast surveys the scene with cold, unfeeling eyes.
Makrela królewska. Ja kliknę. Tutaj jeszcze grupę. Jeszcze grupę. O, Ostronos. Walczyłem z jego alfą już, więc nie jest trudny. Okej. Dobra, mam i 17 level. Boom. Dobra. Lecimy obejrzeć cutscenkę. Co tam będzie? Nie. Dobra. Podgłośnię trochę sobie. Ja się nie będę odzywać jakby co. Chyba że oczywiście chcecie. Choć raczej nie będę się odzywać, żebyście tam mieli spoko, żeby był spokój. Wczytuję się cutscenka. Okej, jestem cicho.
Back aboard the Cajun Queen, family tensions are at an all-time high.
Kyle, what's wrong? Can't you catch no reef?
I can, but this one's like 20 feet.
15.
Whatever.
Can't do it. I'll come out there. I'll do it. The old man with one hand.
Yeah, well, maybe you shouldn't be mutilating baby sharks.
Nothing.
Huh. Boy couldn't catch in a diaper. He telling me how to hunt a shark. Believe that?
I mean, I came down here thinking it'd be a good opportunity for some father-son bonding. But now, I don't know. I might start looking for another summer job.
Hey, not everybody made to be a fisherman. I just hope this whole university thing works out for him, yeah?
Spoko. Spoko, czyli jego syn idzie na uniwersytet, a ten chyba nie chce być tym rybakiem. No to ciekawe. To tyle? Ja tyle się męczyłem. Ale dobra, połowa fabuły już w ogóle jest zrobiona, ukończona. O ja cię, dobra, lecimy tam. Krew nie woda, epizod 5. No, kapniemy sobie trochę i awans. Mamy już 6. rangę sławy, czyli że no za każdą rangę dostaje się fajne damaski. No dobra, to lecimy na grotę i kończymy streama. Zium, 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 zium. A co tu tak pływa? A, ludzie! Ludziowie. Dobra, to dla jakiegoś tam trochę expa.
Sapphire Bay's famous Pier 1 provides visitors with plenty of skee ball, popcorn shrimp, and elegantly airbrushed t-shirts.
<laughs> Zabawne w sumie. To już są duże żółwie, nie takie malutkie jak tam w ogóle. Ej, ale patrzcie, ten ma dopiero 3. level, a tu są foki już. Mamy tu foki już. I one dają dużo tłuszczu.
I tu już są te. Tutaj są wrogowie na 10. To znaczy nie wrogowie, bo foki i żółwie na 10 levelu, ale... Ale jest jedno pytanko. Jacy tu są wrogowie? No Ostronos to nie jest wróg. Ja już z nim walczyłem. Walczyliśmy z nim nawet jeszcze już na tym streamie. I to jeszcze na 10 levelu nadal. Także tutaj akurat wrogowie nie mają dużo większego levela. Spoko. Nie wyobrażam sobie w ogóle zabijać tamtej alfy, co była na niższym levelu. Przecież ona miała 20 level. A to była pierwsza mapa, miejscowa dopiero. Ja się boję następnych miejscówek, następnych alf. Rekiny młoty tu są, okej. Takich mamy tutaj. Ale dopiero ale one są tylko na 13 levelu. Spoko. Okej, to już wiemy, że rekiny młoty, ale one są dopiero na ale one są tylko na 13 levelu. Luzik, arbuzik. Dobra. Dopływamy powoli już do naszej groty. Bo gdzie jest wejście? Tu jest wejście, okej.
The shark returns once again to her safe haven.
Dobra, to ja już się z wami żegnam. Ten przerażający rekin też. Dobra, to na następnym streamie. Tu są jakieś te papugoryby.
The profusion of parrotfish here have kept Sapphire Bay's local hammerhead healthy and strange-looking.
Dobra. O, czekaj, zemsta jest. Karnawał jest poważnym źródłem... A, 10 ludzi trzeba zjeść, okej. Spoko. Am. Ziam. Wam. To taki przerażający rekin, przez którego nie będziecie mogli spać po nocach. Żegna się z wami. Mniam, mniam. <laughs> Dobra, to narka.